Niech pan zobaczy. Ta młoda kobieta z dzieckiem, być może gdyby nie moja wizja, to by nie żyły. Wieczór z sąsiadem przed moją kamienicą rozmawialiśmy sobie i dzwoni moja córka i mówi: tato, masz maila, akcja poszukiwawcza we wsi Marianka pod Elblągiem. Zaginęła matka z małym dzieckiem o 3 nad ranem, wzięła na śpiąco w koszuli nocnej od rodziców swoich. Kobieta cierpiała na depresję poporodową. Jest akcja od rana poszukiwawcza, nie mogą znaleźć ani jej, ani tego dziecka. Tam masz zdjęcie wysłane. Doczłapałem się, na pierwszym piętrze mieszkam. Otworzyłem komputer, no i dokładnie było to zdjęcie, co tam jest. Patrzy się, patrzy, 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 patrzy. 10 minut na to patrzyłem. Stałem od biurka, doszedłem do stołu. Stawek! Rudo wokół niego od trzcin. Rudy stawek. Google Maps, wieś Marianka i szukam rudego stawku. Jest! Jeden! Wydrukowałem mapę, naznaczyłem kółeczkiem, zeskanowałem, wysłałem. Idźcie tam. Telefon mój zaczął dzwonić, nie? Jak ja wziąłem ten telefon na głośny, wrzask! Tam było pełno ludzi. Płacz małego dziecka. Są, żyją, są, żyją.